Ladies and gentlemen, it is a pleasure.
Ladies and gentlemen, piosenka z lektorem w Radiu ZET. Czyta Stanisław Olejniczak.
The match of the day, Martin Solveig against Bob Sinclar.
Martin Solveig, Hello. Mógłbym zostać i dogadać się z tobą. Cześć. O, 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 o. To wcale nie znaczy, że mi się podobasz. Cześć. O, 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 o. Wszystko w porządku, ale jestem tutaj, kochanie, żeby cieszyć się przyjęciem. Nie bądź zbyt podekscytowany, bo to wszystko, co ode mnie dostaniesz. Tak myślę, że jesteś uroczy, ale naprawdę powinieneś wiedzieć. Przyszedłem tylko się przywitać. Cześć. Cześć. Nie jestem typem dziewczyny, która da się z tobą zadrzeć. Cześć, o, o, o. Pozwolę ci spróbować mnie do tego przekonać. Cześć, o, o, o.